Dzisiaj, kiedy rozmawiamy, mamy za sobą już trzydzieści pięć lat wolnej Polski. I mamy takie powszechne odczucie, niestety powszechne odczucie, że w tym znaczeniu wymierzenia sprawiedliwości, rozliczenia się z ludźmi systemu komunistycznego, wolna Polska nie poradziła sobie.
Dopiero pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, trzydzieści lat po powstaniu trzeciej R P, do sądu trafił akt oskarżenia przeciwko dziewięćdziesięciojednoletniemu wówczas Bogdanowi Dzięciołowi.
W ubiegłym roku, dziewiętnastego marca, sąd, Warszawski Sąd Okręgowy wydał decyzję, wydał wyrok skazujący Bogdana Dzięcioła na pięć lat pozbawienia wolności. A więc sąd podzielił argumentację prokuratury Instytutu Pamięci Narodowej wskazującą na to, że doszło do zbrodni komunistycznej, a więc osoba nieuprawniona do występowania w składzie orzekającym w charakterze asesora, a taką właśnie funkcję sprawował wówczas Bogdan Dzięcioł, współorzekała o karze śmierci wydanej w sierpniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku wobec porucznika Edwarda Pytko.